Witam w kolejnym odcinku. Dziś przygotujemy krem z cukinii, a składniki, jakich użyjemy, to cukinia, czosnek, cebula, sól, pieprz, boczek, koperek, śmietana, oliwa, bulion i masło. Do tego lubczyk. Słuchajcie, na początku włączamy od razu rondelek. Do tego kroimy w kostkę cebulę, cztery łyżki oliwy. Raz, dwa, trzy, cztery łyżki oliwy. Rozkręcamy. Cebula. Cebula nam się przesmaży, więc w międzyczasie pokroimy cukinię. Do tego kroimy cienkie slajsy czosnku. Również przesmażamy razem z cebulą. Widać, że cebula już jest mięciutka. Czosnek również nam się lekko zarumienił. Dodajemy cukinię. Przesmażamy około minuty czasu. Następnie zalewamy bulionem. Słuchajcie, cukinia już się ugotowała za pomocą blendera. Blendujemy. Słuchajcie, zupa zblendowana. Do tego śmietana, czyli przelewamy troszkę śmietany, hartujemy ją gorącą zupą, a następnie dolewamy śmietanę z powrotem do zupy. Doprawimy jeszcze pieprz, sól i lubczyk, czyli jak to woli Maggi. Eee, dobra, wszystko mamy już wymieszane. Teraz dodajemy gorącej zupy do zimnej śmietany, dosłownie małą ilość, mieszamy. Następnie wyłączamy i dodajemy śmietanę do zupy. Ok. Także zupę mamy doprawioną, zabieloną, już jest gotowa. A my potrzebujemy do tego patelnię tylko po to, aby przesmażyć boczek i nadać mu chrupkości. Czyli patelnia Jak to się mówi, na zycher i układamy do tego boczek, aby był chrupiący. Czyli po kawałeczku przyklejamy do patelni. Także boczek przesmażamy na chrupiąco. Ja w międzyczasie naszykuję już talerzyk, miseczkę i pokażę Wam, jak wyserwować nasz krem z cukinii. Słuchajcie, boczek już jest chrupiący, więc czas na naszą zupę. Do miseczki wlewamy nasz krem. Następnie udekorujemy chrupiącym boczkiem i świeżym koperkiem. Koperek troszkę pokroimy. O. Mm. I najważniejsze co? Boczek, słuchajcie, boczuś, kurde. A. Lekko chrupiący. I po łyżeczce do zupy. Czyli mamy już wszystko gotowe. Jeżeli jesteście ciekawi kolejnych przepisów, zapraszam Was serdecznie na kanał YouTube Na Szlaku Smaku lub do Polomarketu, gdzie znajdziecie nasze przepisy na ulotkach. Zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia.